Cześć! Z tej strony Paulina Ihnatowicz z Poradni Medycyny Żywienia MedFood. Dziś kręcimy dla Was kolejny odcinek o hormonach wraz z Akopem. Powiemy sobie dzisiaj w takim razie, co wybierać, jeśli chodzi o zaburzenia gospodarki hormonalnej. Zacznijmy od tego, że każdy produkt, który wybierzecie do takiej diety, powinien być jak najbardziej nisko przetworzony, najlepiej bez składu i po prostu taki, która dała nam bezpośrednio matka natura. Czyli idąc do jakiegoś sklepu, marketu, wybierajmy wszystko to, co po prostu tych składów nie zawiera. Spytacie, co w takim razie wybierać? Orzechy, dobre nasiona, różnego rodzaju kasze, pseudozboża, czyli na przykład amarantus, komosa ryżowa, kasza jaglana, kasza gryczana, ale i również ryż może w takiej diecie się przecież znaleźć. Dodatkowo możemy wybrać sobie jajka, warzywa, owoce, dobrej jakości mięsa, ryby i to, zobaczcie, stanowi wspaniały obraz diety, który warto zastosować w przypadku zaburzeń hormonalnych. Oczywiście kwestia tego, ile i czy zawsze, jest bardzo indywidualna. Podaję Wam tylko ogół diety, na której warto tutaj się oprzeć. Warto w takiej diecie unikać nasion roślin strączkowych, dlatego że zawierają one fitoestrogeny, które mogą, szczególnie w przypadku zespołu policystycznych jajników, szkodzić. Natomiast to nie jest tak, że każdy nie będzie mógł tych strączków wybierać. Ogólnie lepiej ich w takich przypadkach nie wybierać, ale to znowu kwestia bardzo indywidualna. Jeśli chodzi o taką dietę, druga zasada stanowi, ażeby właśnie dobrać sobie odpowiednią ilość kilokalorii, białek, tłuszczów oraz węglowodanów pod własny tryb życia oraz metabolizm. Bardzo, ale to bardzo na zaburzenia gospodarki hormonalnej będzie wpływać długotrwała dieta niskokaloryczna. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli organizm ma niedobór kalorii, nie czuje się bezpiecznie, to będzie chodziło tylko i wyłącznie o przetrwanie i wtedy, drogie panie, nie będziecie płodne, bo nasz organizm będzie miał gdzieś, czy chcemy zajść w ciąży, czy nie, jeżeli mamy przewlekle niską podaż energii z zewnątrz. No i wskazówka trzecia. Ważne, żeby dieta była różnorodna i bogata w witaminy, antyoksydanty, minerały. Jeżeli macie możliwość, wybierajcie warzywa, owoce od kogoś, kto sam je po prostu sobie hoduje i możecie od jakiegoś wujka, cioci takie rośliny do swojego domu zabrać. Jeżeli nie macie takich możliwości, to przynajmniej takie warzywa marketowe, czy też najlepiej by było wybierać jakieś warzywa z rynku, dokładnie myć, nie tylko samą wodą. Są specjalne tutaj, jak sobie wpiszecie w internecie, metody czyszczenia takich warzyw i owoców, ażeby właśnie większość pestycydów mogła zniknąć z tych warzyw i owoców. Dodatkowo ważnym czynnikiem będzie wykonanie nietolerancji czy też alergii pokarmowych i uwzględnienie jej w takiej diecie, kiedy to borykasz się z problemami właśnie z płodnością, z problemami hormonalnymi, czy też ogólnie z problemami ze swoim organizmem. Top trzy nietolerancji pokarmowych okazuje się, że możemy tam znaleźć gluten, Nabiał, i to cały nabiał, czyli i mleko krowie, i kozie, i owcze. A na trzecim właśnie miejscu często znajdują się jajka. Także w kwestii nietolerancji warto, żebyście tutaj też zobaczyli, na co wasz organizm źle, a na co dobrze reaguje, czy też wykona-, wykonali odpowiednie badania. A w kwestii alergii, bo to jest zupełnie coś innego, wykonali panele alergiczne, jeżeli macie takie objawy typowo alergiczne właśnie w swoim organizmie. I to by były takie trzy, moim zdaniem, najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o temat hormonów i płodności, co robić, co wybierać i na czym stanowić swoją bazę.
Paulina znowu ma rację. Z naszej diety należy eliminować rośliny strączkowe. Pomimo że wszędzie słyszymy, że to jest doskonałe źródło białka, jednak taki produkt może nam przynieść więcej złego niż dobrego. Otóż rośliny strączkowe, tu możemy wymienić bób, możemy wymienić soję, która jest bardzo popularna, e, zawiera inhibitory trypsyny i chymotrypsyny. Co w tym złego? Otóż to, że te produkty, te substancje antyodżywcze spowodują to, że nie będziemy mogli przyswoić wszystkiego z pożywienia, między innymi związków witaminowo-minerałowych. Dla osoby aktywnej jest to bardzo złe. Jest to bardzo złe z tego powodu, że może powodować do niektórych niedoborów, które wzrastają w trakcie aktywnego wysiłku. I w tym momencie, kiedy mocno trenujecie, a jeszcze nie daj Boże jesteście na redukcji i tak macie ujemny bilans kaloryczny, czyli są deficyty, ten deficyt jest jeszcze większy. I właśnie w taki sposób można upośledzić układ hormonalny. Jeżeli nasz organizm nie będzie miał wszystkich związków, które potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania, i nie mówię tylko o białkach, węglowodanach i tłuszczach, bo wszyscy niestety skupiacie się na makro, a makro to nie jest rozwiązanie. Są rzeczy jak właśnie witaminy, minerały i tutaj trzeba zwrócić bardzo istotną uwagę na to. I w tym momencie, w momencie tych braków, układ hormonalny dostaje bardzo mocno po dupie i możemy uszkodzić naszą tarczycę, e, możemy mieć problemy nawet z gospodarką cukrową, e, możemy mieć stany zapalne, mężczyźni mogą mieć bardzo niskie libido, co automatycznie no, ma wpływ na całe nasze życie. Dlatego rośliny strączkowe naprawdę warto eliminować z diety. Kolejna kwestia, warto eliminować z diety produkty, które zawierają tak zwane goitrogeny. Szczególnie jest to ważne dla ludzi, którzy mają niedoczynność tarczycy. A mówię o tym na tym filmie z tego powodu, że dzisiaj bardzo dużo osób ma problemy z tarczycą i naprawdę, uwierzcie mi, co trzeci mój klient ma problemy z tarczycą właśnie w kierunku niedoczynności. Dlatego bardzo często o tym mówię. Goitrogeny jest to też substancja antyodżywcza, podobna troszkę do tamtych poprzednich, ale sytuacja wygląda tak, że goitrogeny utrudniają nam wchłanialność jodu z pożywienia. Czyli nawet jeżeli mamy super świetną dietę, wszystko mamy wyliczone, wszystkie pierwiastki, to zawartość goitrogenów powoduje, że ten jod nie jest wykorzystywany przez nasz organizm, nie jest dobrze wchłaniany. Czyli nie ma odpowiedniego budulca do budowania hormonów tarczycy. Czyli nasza tarczyca niestety będzie się upośledzać. Jak widzicie, tych substancji antyodżywczych jest bardzo dużo, dlatego naprawdę warto zadbać o to, żeby nasza dieta była czysta. I to jest nie po to, żeby mieć fajną sylwetkę, fajną kratę, duże bicepsy, fajny tyłek, tylko po to, żeby być zdrowym. Trzymajcie się. Piona.